Dobra, sprawdziłem. Brick. Clay and brick. Dobra. Jeszcze jeden znaczek. Co tu może być? Pomyślmy. Inne. I tutaj będzie gold. I teraz wszystko tu powrzucam, co mam u siebie na górze. Nara. No dobra, ludzie. Skończyłem już. Widzicie, tutaj jest prawie pusto. Zostawiłem już tylko rzeczy, które na pewno mi się przydadzą. I patrzcie. Trochę dużo tego tutaj jest, no nie? Jeszcze część jest tak w ogóle podzielona, że na przykład żwir i piasek w jednym, albo że szkło i obsydian w jednym. Tutaj są diamenty i złoto. Wszystkie nazwy są po angielsku. Jak widać, coś już tu jest. Tutaj jest obsydian i szkło. Też coś jest. Głównie obsydianu dużo nawet. Tutaj jest drewno i wszystko, co jest z drewna. No, czyli też gałązki też zaliczyłem. Tam drabinki, deski, pressure plate z desek, patyki. Tutaj redstone, czyli kabel. Tutaj jest jedzenie, nasiona i ziemia. Jak widać, całkiem pokaźne. Tutaj są kubełki, wiaderka. Jak widać, całkiem dużo. Mimo wszystko. Warto też mieć jeden zapasowy. Tutaj jest kamień i wszystko, co jest zrobione z kamienia. Tutaj jest dużo, w miarę dużo. Jest kamień, głównie cobblestone, tam schodki, stone, kafelki i tak dalej. Tutaj jest gravel, flinty, piasek i sandstone. Tutaj też jest w miarę. Będę potrzebować 4 żwiru, tak ogólnie. Tutaj żelazo, tutaj inne, czyli takie, których... A, to wezmę. Które się nie klasyfikują do żadnej grupy prawie. Pochodnie też wezmę. Tutaj jest to, co drobnęły potwory. Czyli też trochę, głównie Smoke Tower to wszystko jest. Tutaj jest glina, cegły i węgiel. Też trochę jest. Tutaj są narzędzia i zbroja. Trochę jest. I to są barwniki i wełna. Czyli schowam wełnę.
No i co ja potrzebuję jeszcze? Drabinki. Wezmę sobie. Tak 16. Może być przydatne. Redstone nie. Trochę jedzenia. To nie. To nie. To nie. To nie. To nie. Jeszcze się przyda trochę drewna. Tyle i tyle do stałego ekwipunku. Jeszcze kaktus się nie przyda. Tutaj nic się nie przyda z tego. Tutaj też nic. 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 Minecart może być czasami przydatny. A tak ogólnie tu też nic. Żelazo nie. Tutaj też nie. Nie, nie. Dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o stały ekwipunek. O, właśnie szkielet spłonął. Wow! Wow! Ile tego jest? Ej! Jak ta strzała stanęła? Kurde. Jak mam wziąć to? Ej, krowa! Co ty robisz? Tutaj zamurowałem. Mam dosyć przygód. Z tamtym, zresztą przecież tam nie będę wchodził. W każdym razie trochę tutaj się zrobiło tego. A więc co zrobię? I wyląduję to od razu w stałym ekwipunku. Wezmę... Przecież miałem nić. A gdzie ja walnąłem nić? A jest. Wezmę to, crafting table. I zrobię sobie... O Jezu, nie. Zrobię sobie łuk. To też wyląduje w stałym ekwipunku. Zastanawiam się, gdzie może tak. Dobra. Jak stałym jeszcze strzały muszą być w stałym, żebym miał z czego strzelać. Wezmę też od razu flinty, patyki i to. Jak klikamy lewy i prawy na zmianę, to się robi dwa razy szybciej. No i wystarczy.